Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Jeżeli ktoś jest na żywo, to niezmiernie mi miło. Jeżeli ktoś ogląda to nagranie na moim kanale, czy to YouTube, czy innym, bardzo proszę o wszelkie komentarze, polajkowanie, zasubskrybowanie kanału. Będzie nam łatwiej nawiązać relacje, jeżeli będzie taka potrzebna. Dużo osób zapewne się zgodzi, że stare prawo mówi, że pieniądz robi pieniądz i dzisiejsze spotkanie, czy też to nagranie, którego odsłuchujesz, nie jest żadną poradą finansową, ale jest przekazaniem moich doświadczeń, jest elementem edukacyjnym i chcę, abyś wiedział, gdzie możesz samodzielnie zweryfikować dane, które dzisiaj usłyszysz, ponieważ w głównej mierze będę się opierał o materiały źródłowe i to, co można znaleźć w wyszukiwarce Google, bo mam na swoim kanale też materiały, gdzie posługuję się slajdami, gdzie pokazuję różne zrzuty z kanów z biura i też to troszeczkę inaczej wtedy wygląda. Chciałbym zaprosić do uczestnictwa w projekcie właśnie związanym, że jeżeli ktoś ma pieniądze, będzie bardzo zadowolony z tego projektu i będzie chciał z tego skorzystać. Jestem przekonany, może nie każdy, ale przynajmniej większość, bo ludzie, którzy potrafią robić kasę, mają oczy szeroko otwarte i uszy też nadstawiają, jeżeli można gdzieś, żeby te pieniądze dla nich pracowały. To się nazywa fachowo inwestycja. I oczywiście dla tych osób, które nie mają może luźnych środków zbytnio, aby przeanalizowały to, co dzisiaj pokażę i to, co powiem, bo być może jest to sposób, aby się odbiły finansowo i stanęły na nogi, a wiemy, że w dobie dzisiejszych czasów, jak to mówią, pewne osoby może pieniądze szczęścia nie dają, ale szczęściu bardzo pomagają, także ja pomagam na każdy możliwy sposób i udostępnię ekran, aby Wam pokazać szerzej, więcej tu i teraz. Także <clears throat> jak widzicie, mam przygotowanych kilka zakładek, które już otwarłem, żeby nie było problemów z zaimportowaniem strony. Jednak zacznę od strony głównej, czyli wyszukiwarka Google I to, czym się dzisiaj chcę z Wami pochwalić, a mianowicie finansami w metaversach. Czyli jeżeli to jest na skrót, tak jak ja, bo już jestem zaangażowany tutaj i wpiszę MetFi, zobaczy stronę główną metfi kropka i o i oczywiście tutaj stronę mam otwartą i o niej troszeczkę opowiem, co się tu znajduje. Poniżej mamy obecnie X, dawny Twitter, dużo takich materiałów na bieżąco, czyli tu i teraz, które się znajdują. Kampania reklamowa, o N F T, o tych wszystkich nowych protokołach, które dzieją się w tych nowych trendach ekonomicznych związanych z technologią blockchain, o <clears throat> MetBocie, czyli wykorzystanie sztucznej inteligencji do generowania nam zysków, również jedna z naszych inwestycji Evermoon, sekretne jajka, jajka niespodzianki, gdzie są niesamowite nagrody, gdzie są też wyjazdy, spotkania, eventy do Turcji. Jeżeli zjedziemy niżej, widzimy metfi kropka p l. Wraz z liderami współtworzę i uczestniczę tutaj na tej stronie, aby dać wsparcie osobom, które nie są anglojęzyczne. Jak widzicie na zdjęciu tutaj mój kolega z zespołu jest. Wszyscy na równych prawach tutaj jesteśmy. Jeżeli ja sobie kliknę tą stronę metfi kropka p l i zobaczę, co tutaj jest, to właśnie w nagłówku głównym mamy <clears throat> Metaverse Finance. Jest moja prezentacja ze slajdami, jeżeli ktoś by chciał zobaczyć też więcej niż to, co dzisiaj zobaczy. Kolega Wojciech swój punkt widzenia przedstawia i kolega Piotr opowiada swój. Na tym, na tej stronie znajdziemy też plik P D F i uważam, że to jest jedno z najlepszych narzędzi, jakie mamy. Kiedy sobie klikniemy i nam się to otworzy, mamy trzy strony tekstu dla wszystkich osób, które by chciały szybko wiedzieć, o, co, o czym dzisiaj mówię. Czyli powiem o projekcie, który powstał dwudziestego pierwszego maja, a tak naprawdę został uruchomiony przez nieznane nam osoby, tak jak twórca Bitcoina jest nieznany. Ja z tego powodu się bardzo cieszę, ponieważ wszystkie kraje świata są, można powiedzieć, otwarte dla nas i każda osoba może tutaj z tego skorzystać. Projekt nazywa się MetFi DAO, jest to, można powiedzieć, taka forma spółdzielni, ale nie ma zarządcy, nie ma kosztów i to jest bardzo fajne. I każda osoba, która chce wiedzieć, o co chodzi, ma trzy strony do przeczytania, nie jest dużo.
ale w skrócie, jakbyśmy popatrzyli, MetFi DAO ma stać się największym inkubatorem dla projektów z zakresu Web trzy, metaverse, a także sztucznej inteligencji, czyli A I. No i oczywiście zyski wynikające z tej inwestycji zostaną podzielone poprzez uczestników, którzy posiadają tutaj udziały w formie tokenów. Jeżeli coś z tego tekstu jest niezrozumiałe, oczywiście nazewnictwo na dole tej strony jest wytłumaczone, jest słowniczek. Ja rozumiem, że pewne zwroty mogą być nowe i niezrozumiałe. Proszę się nie obawiać. Dla mnie dwa lata temu też to wszystko było abstrakcją. Dzisiaj nie ma żadnego problemu. Jeżeli ktoś chce być inwestorem, bardzo proszę, pasywnym. Jeżeli ktoś chce działać aktywnie, też jak najbardziej, ponieważ możemy przejść sobie na zakładkę i też zobaczyć taki materiał DAO i nadchodzi rewolucja dla network marketingu, czyli koncepcja DAO dla networku. Po raz pierwszy w historii jesteśmy właścicielami swojej pozycji, nie mamy kodeksu etycznego, <clears throat> nie można nas wyrzucić, ponieważ jesteśmy współwłaścicielami, a jeżeli jesteśmy współwłaścicielami, to my decydujemy, czy my chcemy nasze udziały sprzedać, przekazać, czy cokolwiek z tym zrobić. Ok. No i oczywiście na stronie Google mamy też różne inne odnośniki, <clears throat> CoinMarketCap, CoinGecko, LinkedIn, także jest tego bardzo dużo. Także ja tą stronę też już zamknę, ponieważ pokazałem kilka odnośników <clears throat> i przejdę do strony głównej. Na stronie głów-, strona główna jest w języku angielskim. Ja załączyłem z racji dzisiejszej, dzisiejszego nagrania, dzisiejszej prezentacji język polski, aby było łatwiej zrozumieć. Czasem są nie do końca jeden do jeden poprawnie przetłumaczone teksty, ale najważniejsze jest to, że macie kontakt ze mną, macie kontakt z innymi liderami na stronie, której pokazałem, <clears throat> aby przyjść i skorzystać ze wsparcia, jeżeli coś jest niezrozumiałe. I to jedno N F T to jest użytkowy, to jest użytkowy taki, takie oprogramowanie i ono nam daje nieograniczone możliwości inwestycyjne. I tutaj po lewej stronie mamy, jeżeli ktoś by chciał, odnośniki do Telegrama właśnie, do Xa, Twittera, na Discord, LinkedIn, white paper, czyli taka biała księga, czyli wszystkie, że tak można powiedzieć, taki regulamin, jeżeli miałbym to do czegoś porównać, GitHub. No i tutaj na taką książeczkę, jak sobie klikniemy, Loguje, załaduje nam się dokumentacja. Oczywiście mamy bardzo dużo zabezpieczeń, żeby nas, że tak powiem, te boty nie atakowały, więc trzeba odhaczyć. I mamy <clears throat> terminologię, która nam jest bardzo pomocna. Także ja nie wiem, czy tą stronę będę tłumaczył, ale chciałbym, żebyście zobaczyli, że jest cała dokumentacja. Jeżeli ktoś szuka oficjalnych odnośników, to tutaj ma strona internetowa, zdecentralizowana aplikacja, Twitter, Telegram, Discord, YouTube, Medium, Instagram, LinkedIn, GitHub. Jest otwarty, jest podany adres kontraktu, że jeżeli ktoś potrafi się poruszać po B S C Scan na blockchainie, może po prostu wszystko zweryfikować, każdą transakcję i dzięki temu może czuć się tutaj bezpiecznie. Jak widzimy, mamy podane też giełdy zdecentralizowane, tak jak PancakeSwap, scentralizowane jak Gate kropka i o czy M E X. To oznacza, że osoba, która jest i działa, wie, że token jest na giełdzie i to jest dla tej osoby bardzo duży pozytyw. Jeżeli jest jakaś osoba nowa dzisiaj, po raz pierwszy, nic z tego tematu nie wie, to za chwileczkę wytłumaczę, dlaczego to jest takie wszystko fajne i rewelacja. Także ja tą stronę może sobie zamknę i przejdę do jednego z, jednej z właśnie tak, takich jak CoinMarketCap czy CoinGecko, gdzie możemy patrzeć, jak ten wykres się zmienia, jaka jest kapitalizacja. To pokazuje, że projekt w dniu dzisiejszym w tej chwili jest na trzysta trzydziestym dziewiątym miejscu spośród wszystkich projektów, które są, że tak powiem, oparte o, o, o tą technologię blockchain, projektów kryptowalutowych. Także myślę, że jak niecałe dwa lata jesteśmy bardzo, bardzo wysoko i ta kapitalizacja jest całkiem przyzwoita. Co tu jeszcze możemy znaleźć? Widzimy, że adres kontraktu jest taki sam zgodny, czyli możemy sobie go skopiować, dodać do Trust Wallet albo do metamask. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest metamask, zapraszam sobie otworzyć stronę oczywiście oficjalną MetFi DAO i metamask to jest taki portfel, czyli tak jak ktoś posiada konto w banku, tak tutaj, żeby móc skorzystać, to potrzebujemy posiadać swój portfel, ponieważ my tu będziemy mówić o przekazywaniu wartości i to jest nowa ekonomia. Aktywa cyfrowe są tą współczesną ekonomią. Może dużo osób jeszcze tego nie jest świadomych, ale myślę, że jak najszybciej powinni uzupełnić wiedzę. No i oczywiście, jeżeli ktoś sobie załączy
MetaMask is a Popular Ethereum-based web extension that allows you to manage your tokens directly from the browser.
to dostanie nie tylko nagranie, ale też przetłumaczone na język polski, czym jest MetaMask, jak go zainstalować.
It acts as a bridge between cautious of phishing installation.
Ja tak poprzewijam, żebyście mieli po prostu tylko informację.
Read and terms.
Ok, wyciszę, czyli w dwie i pół minuty po prostu jest wytłumaczone, jak można być samodzielnym. Jeżeli ktoś mimo wszystko boi się, nie potrafi, zapraszam skorzystać z mojej pomocy. Na stronie metfi kropka p l też jest opisane po polsku, jak to poprawnie przejść tą procedurę, jak zainstalować, są pliki wideo. Ok, powrócę tutaj. Co tu jeszcze na tej stronie znajdziemy? Media społecznościowe, te, które były wymienione, audyt CertiK-u. Czyli jeżeli ktoś zastanawia się, czy ten projekt jest bezpieczny, czy nie jest bezpieczny, osoby z branży wiedzą, osoby nowe po prostu muszą sobie przeczytać, czym jest CertiK i czym się zajmuje. Jest to najbardziej uznawana po prostu w tym świecie firma, która się zajmuje bezpieczeństwem w technologii blockchain. <clears throat> Jak widzicie, ja się tutaj zarejestrowałem, żeby móc Wam to wszystko pokazać. No i tutaj stoimy jeszcze lepiej, bo projekt w chwili obecnej jest na dwieście jedenastym miejscu. Jeżeli sobie wejdziemy w szczegółowe dane, to widzimy A I, sztuczna inteligencja, dwudzieste pierwsze miejsce, DAO, dwudzieste drugie, DeFi, sto szóste, Launchpad, trzynaste, Metaverse, dziewiętnaste, N F T i Web trzy. I znowu, dla osób, które nie mają pojęcia, co te hasła oznaczają, zapraszam do naszej biblioteki, do naszej strony wsparcia, gdzie my te wszystkie hasła mamy omówione i opisane. Jeżeli ktoś chce być samodzielny, wujek Google, no i do przodu. Ale jak widzimy, mamy bar-, bardzo silne tutaj te wsz-, te wszystkie pozycje, czyli linie kodu, społeczność, marketing, governance. Fundamenty mamy troszeczkę niżej z racji tego, że projekt MetFi nie wymaga K Y C, czyli my nie musimy się zweryfikować z dokumentów tożsamości, a właśnie możemy być w tym projekcie całkowicie anonimowi, bo portfel MetaMask, który pokazywałem na YouTubie, jest anonimowym portfelem i my tutaj możemy sobie, że tak powiem, zmieniać kraje, a tu sobie godnie z tego korzystać, ponieważ jesteśmy po stronie zdecentralizowanych finansów, czyli Nie tylko to, co banki nam oferują, ale chcemy być niezależni. Możemy otworzyć taki swój, można powiedzieć, własny bank i z innymi osobami się rozliczać, ponieważ to jest po raz pierwszy w historii, ta technologia nam umożliwia przesyłanie wartości na odległość bez pośredników, czyli bez banku, bez maklerów giełdowych. Ja z inną osobą mogę się rozliczyć. Na stronie głównej, oficjalnej MetFi kropka i o znajdziemy wszystko, jak to działa, czym jest skarbiec, czyli inwestycje, które generują zyski, często zadawane pytania lub jeżeli ktoś po prostu chce, ma pomysł, a chciałby, żeby jego projekt został sfinansowany, oczywiście może sfinansować swój projekt, klika tu w tą zakładkę, sfinansuj swój, swój projekt i może, jeżeli ma projekt stokenizowany, oparty o jedną z tych rzeczy, jak trzecia generacja internetu, sztuczna inteligencja bądź metaversy, może się tutaj zgłosić i oczywiście możemy dobić jakiegoś, jak to się mówi, dobrego deala, czyli to jest projekt dla inwestujących, być jak Ventures Capital, czyli inwestowania w projekty, które będą tak naprawdę startupami, które dopiero powstają, dlatego my jesteśmy tym inkubatorem, jak również dla, dla tej drugiej strony, czyli dla osób, które chcą pozyskać kapitał. Często zadawane pytania. Proszę. Można znaleźć wszystko. Więc ja mógłbym takie spotkanie dzisiaj godzinę prowadzić, ale wolę, że jeżeli ktoś ma jakieś konkretne pytanie, aby sobie tutaj, tutaj po prostu sprawdził sam. Ktoś może się zapytać, czy w każdej chwili może zrezygnować z tego projektu. Oczywiście tak, w każdym momencie może sprzedać, ponieważ to jest twoja własność. Jak uruchomimy aplikację, ja mam tą aplikację uruchomioną, w zakładce pomoc znajdziemy bardzo wiele informacji i między innymi kompleksową dokumentację, czyli tak można powiedzieć prezentację po angielsku, filmik na YouTubie, gdzie jest wiele języków, materiały, po prostu tu jest cała masa. Jeżeli ktoś sobie kliknie, jak taka prezentacja wygląda, to oczywiście po załadowaniu strony zobaczymy.
OK. U mnie już widać. Widzimy, że mamy plik w P D F-ie, mamy siedemnaście stron przyszykowanych po angielsku. No i sobie możemy przejrzeć, że magazyn Global Finance, magazyn ekonomiczny Time <clears throat> po prostu robi takie prognozy, że do dwa tysiące trzydziestego roku z tego, z tej ekonomii ma korzystać ponad pięć miliardów ludzi. Może tu widzicie pięć milionów, ale jest to na język amerykański pisane. No i gospodarka ma wynosić między osiem a trzynaście trylionów do dwa tysiące trzydziestego roku. Czyli popatrzmy, mamy sześć siedem lat, bo wiadomo, że jeżeli już są raporty, to one zostały troszeczkę wcześniej sporządzone, ale jeżeli my mamy możliwość zrobić ponad trzysta razy, no to nawet jeżeli byśmy bezpiecznie powiedzieli ponad sto razy, to ile pieniędzy chciałbyś zainwestować, żeby dzisiaj, żeby cieszyć się tym zyskiem? Jeżeli ktoś myśli, czy to jest dużo, czy to jest mało te sto razy, może się to wydawać nierealne, ale jeżeli ktoś policzy dobrze matematyka, co roku podwajam wartość, tak? Czyli dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, w siedem lat nie ma najmniejszego problemu. I znowu hasło, jaka jest wizja? Wizja MetFi stać się numerem jeden inkubatorem dla projektów Web trzy, Metaverse i A I, by każdy mógł z tego skorzystać, zrobione przez ludzi, dla ludzi. I oczywiście jest opisane, czym jest to Web trzy, czyli wraz z powstaniem internetu bardzo dużo zmiana technologiczna sprawiła, każdy dzisiaj z nas korzysta z internetu i wydaje mi się, że jeżeli ktoś mógł zainwestować na początku, czy to w Google, czy w YouTube, czy w Facebook, czy w Bitcoin, dzisiaj posiada pokaźne zasoby finansowe, ale jeżeli kogoś to ominęło, to żeby skorzystał z tego, co ja dzisiaj pokazuję, żeby go ta kolejna szansa nie ominęła. Oczywiście tych stron tutaj jest bardzo dużo, ale każdy ma do tego dostęp. Każdy może mieć dostęp właśnie do tego biura. Jeżeli pokazałbym kolejną z naszych inwestycji, bo my sobie możemy sprawdzić, w co MetFi zainwestowało, widzimy największą działkę na sandboxie. Jako indywidualna osoba mało kogo by było stać, jako grupa ludzi, każdy ze swoim budżetem, jeżeli wrzucił do tego wspólnego worka czy kapelusza, mamy, ponieważ mamy kapitał na te inwestycje, zobaczcie, mamy największą działkę obok Binance'a, jedną z trzydziestu bodajże dwóch działek. I tutaj jest opisane, czym się MetFi zajmuje. MetFi generuje co dwanaście godzin, wytwarza dodatkowe tokeny, czyli mnoży nasze udziały. Nie będę omawiał całego mechanizmu, ale chciałbym, żeby ktoś wiedział, że to troszeczkę schemat jest jak Bitcoin, czyli są halvingi, jest zmniejszana nagroda za wydobycie, co powoduje wzrost ceny, ponieważ token MetFi jest tokenem deflacyjnym i kto ma więcej udziałów, ten ma proporcjonalnie też większą korzyść z tego, co się znajduje w skarbcu. Oczywiście można wejść sobie na stronę główną, stronę statystyk i tam jest wszystko opisane. Jeżeli ktoś <clears throat> nie posiada za, zamożnie, że tak powiem, zamożnego portfela, może tutaj dołączyć, ponieważ mamy program afiliacyjny i otrzymujemy pięć procent premii za pozyskanie kapitału do inwestowania. Mamy dziesięć poziomów inwestycyjnych, każdy poziom ma swoje korzyści, swoje przywileje. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, aby to wiedzieć, zapraszam, aby się zgłosił. Ale dlaczego tego nie opowiadam wszystkiego? Ponieważ dla mnie prawdziwa decyzja jest mierzona tym, czy podjąłeś działanie. Bo jeśli nie ma działania, to jeszcze nie zdecydowałeś. Jeżeli zobaczę, że ktoś przeznaczył na pierwszy poziom sto dolarów, wtedy będę wiedział, że chcę sprawdzić, dlaczego chcę wiedzieć, że jeżeli ma milion dolarów, mu się tu ten milion dolarów opłaca zainwestować. No i oczywiście jedną z najnowszych perełek, można powiedzieć, jest dostęp do MetBota, takiej sztucznej inteligencji. Proszę zobaczyć, artykuł jest z wczoraj, czyli dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. MetBot, innowacyjny bot do handlu o wysokiej częstotliwości, opracowany przez MetFi. Wyniki. I chciałbym, aby każdy to, mam nadzieję, że wszyscy siedzą i przeczytali. osiem procent zwrotu w przeciągu siedmiu dni i osiemdziesiąt procent w dwa miesiące. To moje jest pytanie takie, jeżeli ty nie musisz za to zapłacić, tylko możesz mieć dostęp do tego przyłączając się do MetFi, czy opłaca się kupić odpowiedni poziom, dołączyć do tej społeczności, edukować się, bo jeżeli to jest dla Ciebie atrakcyjne, a dla mnie jest bardzo, to powinieneś z tego skorzystać. Jeżeli ktoś chce z tego skorzystać, może kupując już dziś jeden z najwyższych poziomów, jeżeli kogoś nie stać, to może pojechać do Turcji, czyli sobie wykupić bilet na taki event, który się odbywa między osiemnastego a dwudziestym drugim maja tego roku, gdzie wspólnie inwestorzy się spotykają, edukują, bawią, poznają, podejmują decyzje. Także taki wyjazd nie jest drogi. Każdy, kto by chciał sobie tu zakupić, oczywiście, proszę, tu jest moje biuro, dostęp do MetBota, dostęp do nowego protokołu i tutaj jest Ocean Summit, czyli wyjazd na to spotkanie. Każda osoba, mam nadzieję, że została dzisiaj zachęcona. O, tutaj jest to, o czym mówiłem. Każda osoba, która dzisiaj jest, mam nadzieję, że została zachęcona, ponieważ dla mnie, kiedy ja nie muszę siedzieć i, i różnych rzeczy wykonywać, tylko sztuczna inteligencja może to za mnie robić, no to jeżeli możemy mieć pasywnie takie zwroty i możemy się w każdej chwili wycofać, ponieważ pieniędzy się nigdzie nie wysyła, one są po prostu na naszym portfelu, wykorzystując to oprogramowanie, myślę, że jest zachęcony. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, skontaktuj się ze mną. Jeżeli nie jest to temat dla ciebie, no to nie jest to temat dla ciebie. Każdy jest profesjonalistą w swoim fachu. Ja jestem profesjonalistą w promowaniu protokołu MetFi, ponieważ jestem tu już związany prawie drugi rok i widzę świetlaną przyszłość. Wiem, co się dla mnie sprawdza po stronie aktywnej, jak i pasywnej, a mogę Tobie doradzić, jak obrać najlepszą strategię, ale to już indywidualnie, ponieważ każdy ma swoje własne priorytety. Także dziękuję bardzo i zapraszam do dyskusji.